Wspomnienia fali w lazurowych mórz błękicie mknie ku tobie drżąca myśl, jak bezwolna łódź. Czasem lśnią w oddali oczy droższe ponad życie. Raz ostatni pozwól dziś sen o szczęściu śni.
Chciałabym zostawić w tym wieku poczucie strachu ludzi, poczucie niepewności jutra, poczucie, przed, poczucie strachu przed złem, które nas otacza w bardzo różnej formie, ale które nas otacza. Przed strachem, chciałabym zostawić strach przed możliwością wyjścia na ulicę, żeby nie być okradzionym. I tak to już Państwo wiedzą. Wszelki strach, wszelką niepewność, to, co jest niedobre, to, co mogę nazwać po imieniu, to, co nazywa się powszechnie chamstwem, chciałabym zostawić w tym wieku. I tego nie chciałabym przenosić w następne tysiąclecie. Ja nie czuję się upoważniona do, <laughs> do mówienia o tym, co powinno być, ale powiedzmy sobie, że jeżeli mam, mogę coś powiedzieć, to co chciałabym, żeby było, żeby się polepszyło w następnym tysiącleciu. Żeby ludzie niekoniecznie chcieli z sobą wojować, żeby się potrafili w przyjaźni dogadywać, żeby zechcieli widzieć innych obok siebie, którzy mają tak, tak, takie same racje i takie same powody do dobrego życia, jak my byśmy chcieli. Żeby ludzie na litość boską nie uważali, że wszystko można kupić i że to jest takie ważne, żeby kupić. Żeby mieli spokój ducha, spokój sumienia. Jednym słowem, żeby nareszcie w trzecim tysiącleciu ciałem stało się to, co, o czym wszyscy wiemy. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Nic więcej.
Wspomnij mnie, jeszcze tylko wspomnij mnie, bo przez wszystek czas i dal i tłum obcych list. Wspomnij mnie, może zadrży serce Twe, może W sercu żal, więcej nie chcę nic.
Każdy z niepokojem myśli o dwudziestym pierwszym wieku. Ja również. Lecz ratujmy się naszym optymizmem i naszą wiarą, że będzie lepiej. Zresztą o tym najpiękniej mówi Ojciec Święty.
Cały świat będzie przeżywał tajemnicę Jego przyjścia na ziemię w tę noc, która zapoczątku-, zapoczątkuje trzecie tysiąclecie. Tyle, że jedni przeżywać to będą przy akompaniamencie strzelających korków od szampana, przy barwnej oprawie sztucznych ogni, a my chcielibyśmy bez sztuczności.
Cel powstania pomnika był jeden: uczczenie roku jubileuszowego. Wielka data i zobowiązująca wszystkich, a tym bardziej naszą parafię, bo to jedna z najstarszych parafii naszej archidiecezji. Poza tym sama parafia szczyci się tylu powołaniami, więc chcieliśmy to jakoś uwydatnić na zewnątrz i postawić ten pomnik Chrystusa. Oczywiście sama parafia by tego nie zrobiła, gdyby nie pomoc ludzi spoza parafii, księży rodaków, a przede wszystkim Urzędu Gminy, bo w to włączył się i wójt gminy, pan Stanisław Chlebicki, i przewodniczący rady, pan Dudziak Zbigniew, za co jesteśmy bardzo wdzięczni im za to wszystko, a prace te ziemne ludzie zrobili czynem społecznym.
Jesteśmy zaszczyceni, że przybyłeś, aby odprawić mszę świętą i poświęcić figurę Chrystusa, która jest dziełem rąk naszego parafianina i ofiarą całej społeczności. Jest hołdem, który składamy Bogu w przededniu nowego tysiąclecia.
Inicjatywa powstała wiosną tego roku. Doszło do spotkania, które zorganizował ksiądz proboszcz Ryszard Sowa, kiedy przyszedł na posiedzenie zarządu gminy z grupą mieszkańców, wiodących mieszkańców, może Chodla, tak to nazwę, i proponując partycypację w kosztach, mówiąc, czyj to będzie pomnik, jaki i tak dalej, i tak dalej. Założenia po prostu finansowe i techniczne.
Inicjatywa wyszła od księdza proboszcza, księdza Ryszarda Sowy. Przyszedł do, na zarząd, posiedzenie zarządu gminy. No i obecny byłem też na tym posiedzeniu i zaproponował, byśmy wspólnie starali się pobudować z okazji dwutysięczolecia chrześcijaństwa.
I to jest, kochani, współczesny świat.
gdzie przychodzący Chrystus zostaje włączony w krajobraz bezmyślnych reklam, gdzie prawo popytu i podaży i troska o pieniądz dla swojej firmy urasta do rangi najważniejszej. I nawet tych, którzy chcą spotkać się z Chrystusem, chce się po drodze nasycić dawką sloganów i reklam zapadających głęboko w podświadomość. I w tym świecie my żyjemy.
Mieszkańcy gminy, przynajmniej z tymi, z którymi udało się rozmawiać, są tym pomysłem zachwyceni. Że taki pomnik się należał naszem, naszej miejscowości i w myśl dobrej współpracy pomiędzy samorządem gminnym a księdzem proboszczem winien powstać.
Na apel księdza proboszcza o tym, żeby się stawić tutaj na plac właśnie w tym miejscu i rozpocząć, powiedzmy, podwaliny pod ten pomnik, zgłosiło się około osiemdziesięciu mężczyzn z ciągnikami, z łopatami, prawda, z innymi sprzętami, które, które były potrzebne do zrobienia wykopu, bo był to potężny wykop, prawda, bo w pobliżu jest jezdnia, więc trzeba, żeby to było bardzo stabilne. A więc ludzie na każdą prośbę oczywiście przyszli, nie tylko z Chodla, ale i z wiosek. Pomagaliśmy.